Z nami Rafał Augustyniak, znany, ceniony, szanowany <laughs> obrońca Legii Warszawa.
Dzień dobry.
Pierwsze pytanie. Czy to prawda, że na futbolu można zjeść zęby?
Można zgubić nawet. <laughs> Dokładnie, można, można.
Bo y, powiedzmy, że była taka sytuacja, kiedy co się wydarzyło?
A kiedy zgubiłem zęby, mówiąc tak kolokwialnie, w meczu z, z Górnikiem Zabrze.
Ale widzę, że już wszystko jest ok, więc, y, więc teraz może y, równie śmiesznie. Jesteśmy w Belek, mamy chwilę odpoczynku. Można, nagle, można w końcu powiedzieć uf po tych wyczerpujących chyba treningach.
No tak, no trenujemy dwa razy dziennie tak naprawdę w każdy, w każdy dzień. Więc jest ta chwila wytchnienia, no troszeczkę teraz jestem zajęty, bo mamy tutaj, dodali nam jakiś obowiązek, trzeba troszeczkę wywiadów udzielić, ale
Ale to chyba nie jest takie trudne w porównaniu na przykład do, do, do powstrzymywania jakiegoś takiego Erika Exposito.
no dokładnie, no troszeczkę łatwiej jest.
A masz jakieś takie... Nie, nie, niezbyt dużo piłkarzy lubi takie obowiązki medialne, a jak jest u ciebie?
No wiadomo, jak to ka- każdy z nas, że nie, nie wszyscy za tym przepadają, no ja też jakoś nie jestem wielkim fanem tego, ale wiadomo, że to jest nasza praca i też jakiś obowiązek, więc trzeba, trzeba to wypełnić.
Turcja. Turcja. Odpowiada, odpowiada ci ten kraj, ta kultura? Czujecie się tu dobrze?
Znaczy można powiedzieć, że tak, bo tak naprawdę spędzamy większość czasu w hotelu, mamy dobre warunki, boisko jest świetnie przygotowane, chyba jedno z lepszych, jakie, jakie miałem okazję trenować w Turcji na, na obozach, więc, więc jestem zadowolony z tego obozu, bo naprawdę warunki są świetne.
Nie wierzę w to, że tylko i wyłącznie trenujecie, po obiedzie zamykacie się, od nowa musicie na pewno coś robić.
No dokładnie, dużo czasu spędzamy razem, gdzieś gramy w karty i siedzimy na kawie, rozmawiamy ze sobą, więc, więc tego czasu naprawdę bardzo dużo ze sobą spędzamy.
Artur Jędrzejczyk na pewno się nie obrazi, jak, jak, jak powiesz, co, co w tym roku zrobił. Ja mogę powiedzieć, co przyznał się co nam, co robił w, w zeszłym roku. Jak wynosił łóżka, w ruch szły rolki papieru toaletowego.
No na pewno jest taka grupa, jest taka grupa tutaj u nas w drużynie, która, która robi takie żarty. Myślę, że, że jednym z tych pomysłodawców jest Paweł Wszołek, który tak naprawdę większość, większość żartów to są jego pomysły. No ale no, to są, to myślę, że to jest taka dwójka liderów.
Czyli mamy nowego lidera.
<laughs> Jeden, jeden z drugim ścigałem się, który, który żart będzie lepszy.
<laughs> Ale ty nie padłeś ofiarą żadnego z nich.
No nie, bo jestem z, z Jędzą w pokoju, więc, więc jakoś, jakoś nam tak oszczędzają nas, ale no wiadomo, że był, był jeden moment, że nie można było wyjść z pokoju, bo był, był cały zastawiony i, i trzeba było szukać pomocy, że ktoś przestawił fotele przed, przed pokoju.
Oszczędził cię. To są niezłe giganty. Dobra, a boisko. Macie dosyć dużą y, y, stratę do Śląska. dziewięć punktów. To, to da się odrobić?
Oczywiście w piłce wszystko, wszystko da się zrobić, to, to jest piętnaście meczy. Wiadomo, że to będzie bardzo trudne, że musimy też liczyć na Śląsk, że, że pogubi punkty, ale przede wszystkim musimy patrzeć na siebie, bo, bo musimy wygrywać, większość meczów musimy wygrać, żeby, żeby w ogóle mieć jakieś realne szanse, żeby dogonić Śląsk. No ale szansa, szansa, szansa jest, bo to jest piętnaście meczy, więc, więc matematyczna szansa jest ogromna i, i mam nadzieję, że, że tak się stanie i to będzie świetny comeback.
A wracając jeszcze do tego Eryka Exposito, to według ciebie najlepszy napastnik obecnie w polskiej lidze? Czy to jest koleś, czy to jest człowiek przeciw, yy, naj, najtrudniej się gra obecnie w naszej ekstraklasie?
Czy na pewno to jest bardzo dobry, dobry zawodnik, przede wszystkim silny, ma dobrze ułożoną lewą nogę. Czy najlepszy? Może nie powiedziałbym, ale jeden z lepszych napastników w Ekstraklasie.
To zero cztery we Wrocławiu to, to było ciężkie pewnie.
Ciężkie, ale, ale to tak naprawdę można powiedzieć, że, że sami sobie narobiliśmy kłopotów, bo tak jak traciliśmy bramki, to, to wołało pomstę do nieba, bo, bo tak bramek nie można tracić. A tak naprawdę pierwszą połowę kontro-, kontrolowaliśmy na tyle, że mogliśmy bramkę nawet strzelić i jestem pewien, że ten mecz by się inaczej ułożył, ale no nie ma co teraz gdybać, bo, bo wynik jaki był, wszyscy, wszyscy wiemy.
Czyli plan na wiosnę jest pokazać swoje kły,
<laughs> Dokładnie. Nie zgubić, nie zgubić.
nic nie, nic nie zgubić i, i gonić czołówkę.
Dokładnie. Byle, byle, byle właśnie odrobić tą stratę i być mistrzem Polski.
Super.
Taki jest cel.
Super. Dziękuję bardzo. Zdrowia życzę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.